Chciałbym poznać dziewczynę, którą pokocham, jak tą muzykę. Założyć rodzinę, ułożyć se z nią życie. Dziś tego tylko pragnę, samotność mnie dobija. Siedzę sam na sam z długopisem przy kartce. Piszę ten tekst, myślami jestem gdzieś daleko. Powoli tracę wiarę, za oknem robi się ciemno. Dzień za dniem mija, kolejne lata lecą. Jak kartki z kalendarza, muzyka moim lekiem. Życia bez niej sobie nie wyobrażam. Gdzie jest to wszystko, gdzie jest to szczęście? Gdzie jest ta miłość, przez którą nocami nie śpię? A miało być tak pięknie. Mówią miłość, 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 a miłość po czasie więdnie. Już nie mogę tak dłużej, nie daję rady. Zaraz na pół chyba pęknie mi serce. Wciąż myślę, wciąż tęsknię. Zapomnieć nie mogę i nawet nie chcę o tobie. Myśli krążą gdzieś tam po głowie. Moje życie bez ciebie staje się monotonne. Te wszystkie chwile, spotkania dziś zostały już tylko wspomnienia po tobie. A w sercu ból, który co dzień goi ta muzyka. Uspokaja mnie i uwalnia od codziennego życia. Co dnia piszę te wersy, wylewam tusz z długopisa. Myśli przelewam na kartkę, piszę proste słowa, oddaję cząstkę siebie. Piszę, bo to kocham, piszę i nie kłamię. Piszę, piszę, tylko i wyłącznie całą prawdę. Na tych bitach, bitach historię z mego życia znajdziesz. Wierzę w to, że kiedyś to szczęście odnajdę. Spotkam kobietę, kobietę swego życia. Na swojej drodze mam jeszcze wiele do zdobycia. Spełnić marzenia, zrealizować plany. I co najważniejsze, dalej robić te rapy. I co by się nie działo, za nic nie oddam tej pasji. Mówię to szczerze, szczerze nikt mi tego nie zabierze. I póki sił mi starczy, o swoje będę walczył. Dziś jednego tylko pragnę, chciałbym znów przytulić cię skarbie, poczuć twój zapach, mówić jak pięknie pachniesz, spojrzeć w twoje śliczne oczy, mówić kocham cię, każdego dnia i każdej nocy, całować cię w twoje słodkie usta, być przy tobie zawsze, nigdy cię nie opuszczać. Moje serce biło dla ciebie, dziś strasznie za tobą tęsknię i przez to czasem nocami nie śpię. Chciałbym cofnąć się w czasie i być z tobą jeszcze raz, tylko że tym razem na zawsze.
Dziś siedzę, myślę, wszystkie uczucia do ciebie zostawiam na kartce. Byłaś dla mnie wszystkim, dawałaś mi szczęście. Dzisiaj już cię nie ma, moje życie traci sens. I to chyba coraz częściej, bez ciebie nic mi się nie chce. Zacząłem dużo jarać, jaram prawie codziennie. Mary zawinięta w bledkę, kiedyś ty, dzisiaj ona daje mi to ukojenie. I choć tak bardzo za tobą tęsknię, to już nic zrobić nie mogę, bo twoje serce jest zajęte. Dziś oddałbym wiele, by być tylko z tobą. Muzyka jest ze mną, z muzyką aż po deskę grobową. Niestety tak już jest, nie możemy być ze sobą. Los nas rozdzielił, każdy poszedł swoją drogą. Czemu tak musi być? Te nieudane związki, później rozstania. Miłość to nie zabawka, która po czasie się znudzi. Każdy ma swoje uczucia, miłości nie da się kupić.